Nie ma chuja, kurwa. Oho! Wezwanie mam. O kurwa. O, leży! Leży. Gdzie ty jesteś? Leży. Leży.
trzydzieści sekund.
Leży.
S jeden jesteś full.
Ta. Znaczy nie, już nie, już nie. Leży.
Wysiądź jakiś pierdol.
Leży.
A D.
Nice.
Biegnie po
Tutaj tu jeszcze ta M G wysiadło. Leży. Eee, leży.
Mówię typom wprost, że dla mnie są kurwami. Jak zapowiadam w pierdol, ściągam okulary.
Leży.
Andrzej, nie będę gadał z wami. To śmieci to na śmietnik tam z karaluchami. Zapalę dla nich świeczki, jak już z nami.
Leży.
Skończ mi tutaj lepiej już farmazonami.
Czekaj, bo się klepie, leży. jeden dziewięćdziesiąt, kurwa.
Ja mam ciągle
Leży. Ja pierdolę.
Wysoki limit
Ja to kurwa jeszcze nie, nie chcę krakać, ale... No.
Zobaczysz, co się stanie, to nie za plecami.
Kurwa, Frankfurt leży. Leży.
Zobaczysz, co się stanie, to nie za plecami.
Nie, no nie. Przecież to jest nierealne, kurwa. Gościu jedynkę daje.
O ho, ho! Ale siada.
Te baba Jagi to bym kijem nawet nie chciał bić. Nie pojawił się tam klient, który nie chciał iść. Nie minęło tu pięć minut, a wiara za nami. Ty nawijasz ten makaron, ja stare zasady. Nie chciałem nigdy, żeby matka zaczęła się martwić, ale im bliżej słońca jestem, łatwiej się poparzyć. Nie siedzę już w piwnicy tej z hazardzistami. Wychodzę w miasto i mi mówią tatuażyk. Twoja koleżanka lubi Abu Dhabi, a ja lubię, kiedy mówi do mnie tatuażyk. Tatuażyk, tatuażyk. Zobaczysz, co się stanie, to nie za plecami. Twoja koleżanka lubi Abu Dhabi, a ja lubię,
Podaj się B M W. Halo! Kurwa, co wy robicie?
Niezły R D M, kurwa. Niezły R D M, kurwa, cioto jebana.
Jaki R D M? Jaki R D M ty? Mam kurwa na full kreski.
A poddałeś mnie, kurwa, dziwko jebana?
A poddałeś mnie, kurwa?
Podałem kurwa, ty dziwko jebana. Weź utkaj pizdę, cioto jebana.
Zesrałeś się, kurwa, cioto jebana. Wypierdalaj do tego, kurwa, Forda, biedna dziwko. O, no dawaj, kurwa, wyjeb.
O nie!
O, wyjebałeś mnie nawet.
O!
Siada.
Podaj, podaj.
Podaj się.
O kurwa.
Leży jeden. Leży drugi.
Jebać się, ty kurwo.
Rozgrzany R T X czterdzieści sześćdziesiąt Ti.
Trzeci. Kurwa.
O, kurwa rozgrzany, ty.
Skibidi.
No.